Z okazji Dnia Dziecka Samorządowa Szkoła Podstawowa w Kaczanowie zorganizowała dla uczniów przedstawienie pod tytułem Śpiąca Królewna. W rolach królewny, krasnoludków czy złej macochy wystąpili rodzice dzieci z pierwszej klasy. Spektakl sprawił dzieciom wiele radości. To chyba najlepszy prezent, jaki mogli dać rodzice swoim pociechom na Dzień Dziecka.
Podobało się przedstawienie?
Tak bardzo.
A jaka postać najbardziej?
Królewna Śnieżka.
A tobie?
Lustereczko.
Co dzisiaj jest za święto?
Dzień dziecka. Dzień dziecka.
Były prezenty?
Tak.
I zadowoleni z nich jesteście?
Tak. Tak. Tak.
Podobało wam się przedstawienie? Długie przygotowania wymagało to przedstawienie?
Od stycznia 2016 roku.
To bardzo dużo, ale chyba efekt jest zadowalający.
No myślimy, że tak.
Jesteśmy zadowolone. Miny dzieci bezcenne.
To najlepiej nas dzieci chyba ocenią, no.
Dokładnie.
No, sądząc po reakcji, to się podobało.
To bardzo się cieszymy, no. Taki był zamiar, żeby się dzieci cieszyły. To dla nich w prezencie na Dzień Dziecka.
Co było najtrudniejsze w przygotowaniu tego przedstawienia? Scenografii, strojów, czy też nauczenie się dialogów?
Przełamanie w ogóle strachu.
No.
<laughs> Wyluzowanie.
Stroje nie, bo stroje dostaliśmy gotowe, także my stroi nie przygotowywaliśmy. Tekstu też nie było dużo do nauki, nie?
Chyba strach był taki najważniejszy.
No, trzeba było troszeczkę...
I też, żeby znaleźć chociaż chwilkę, żeby na tą próbę przyjechać, wygospodarować ten czas, bo jednak
Tak. Bo jakby nie było, co 2 tygodnie mieliśmy próby. Co 2 tygodnie, a później już raz w tygodniu.
raz
Także ten czas trzeba było poświęcić.
A co Państwa ostatecznie przełamało, żeby odważyć się wyjść na scenę i zagrać poszczególne role?
Nasze dzieci, to podstawa.
ich uśmiech.
Stwierdziliśmy, że jeśli oni biorą udział w jakichś przedstawieniach szkolnych, no to my też możemy.
To my też damy radę. Śmiechu, radości dla wszystkich dzieci!
Śmiechu, radości dla wszystkich dzieci z Wrześni i okolic.
Spełnienia marzeń. Pozdrawiamy!
Wszystkiego najlepszego!